To przykład miłości do bliźniego i konkretna pomoc dla ludzi dotkniętych wojną, zwłaszcza dzieci. W Opolu odbył się koncert charytatywny dla syryjskiego Aleppo. Wystąpił Marcin Wyrostek z zespołem Corazon i gośćmi. Była aukcja koszulek i kwesta do puszek. Udało się zebrać ponad 53 tysiące złotych. Relacja z tego wydarzenia w dzisiejszych Obliczach Wiary. Katarzyna Plewnia, zapraszam na program.
To jest też może jakaś taka forma zachęcenia też innych osób do tego, żeby każdy dał coś od siebie. Ja myślę, żeby jakby zebrać nasze społeczeństwo, Polaków, prawie 40 milionów osób, by każdy kilkakrotnie w roku zrobił coś dobrego, charytatywnego dla jakiejś instytucji, dla osób, które potrzebują tej pomocy, to wiadomo, świata nie naprawimy, ale możemy sprawić tym to, że osoby, którym jest ciężko, będzie na pewno lżej.
Po prostu chcemy pomóc dzieciom w Aleppo, w Syrii, wspomóc tą cegiełką.
Śledzę na bieżąco też ten konflikt. No jest wojna, jest wojna, a najbardziej cierpią dzieci, prawda? No, stąd.
Najsmutniejsze to jest to, że my musimy pomagać tym ludziom, którzy w zasadzie w niczym nie zawinili, a ci agresorzy robią, co chcą. Więc by należało jakoś tak zwrócić uwagę chyba na to, żeby tych agresorów w jakiś sposób zmobilizować do tego, żeby jednak odstąpili. Dlaczego ci ludzie mają cierpieć?
Ważna jest ta pomoc, mi się wydaje, prawda? Są jednak ludzi pokrzywdzeni. Jakby nie było, to jest wojna.
Drodzy Państwo, te zdjęcia między innymi zostały przesłane przez tę, która jest tam na miejscu, która pomaga, która będzie pomagać.
Oni sami jak przychodzą po pomoc, mówią, my pomocy nie chcemy, my chcemy pokój. Jak będzie tutaj pokój, to my sobie zarobimy, my nie będziemy potrzebować wyciągać ręki.
W tym czasie, kiedy były te bombardowania, kiedy no, Było bardzo ciężki ten okres taki, to przysyłała mi zdjęcia właśnie, jak na podwórku u niej spadały te pociski, czy potem też zdjęcia zranionych osób, czy nawet raz posłała serię zdjęć właśnie zabitych dzieci. I to było to najbardziej tragiczne i ciągle powtarzała: módlcie się i wspomagajcie nas modlitwą.
Pieniądze, które będziemy pozyskiwali w ramach koncertu i zbiórki, będą przekazywane na ręce siostry Brygidy Maniurki. To jest kuzynka naszego księdza diecezjalnego, która tam już prawie 20 lat w tym regionie świata żyje, pracuje i zna sytuację.
Niestety teraz jeszcze jesteśmy w takiej fazie i nie widać, kiedy będzie koniec, kiedy ten pokój nastąpi. Także teraz jeszcze potrzeba. Potrzeba, bardzo dużo osób choruje, potrzeba na leczenie, lekarstwa są drogie. Tutaj wszystko można dostać, można kupić wszystko. Jeżeli nie ma na przykład lekarstw tutaj, to można je sprowadzić z Libanu, także jedynie co trzeba, no to właśnie pomocy finansowej.
Syria jest to kraj, który cierpi z powodu wojny i tak jak zwykle to bywa, najbardziej cierpią dzieci, kobiety, a więc ci, którzy są najsłabsi. Ci, którzy sami sobie pomóc nie mogą i jest to wielki krzyk rozpaczy, który płynie właśnie bezpośrednio z tych zniszczonych miast, z Aleppo, z Homs, z Damaszku. Mówiąc o pomocy wojennej, mamy na myśli tutaj człowieka, konkretnego człowieka. Nigdy nie pytamy o wyznanie, nigdy nie pytamy o metrykę, ale patrzymy na jego potrzeby i na realne możliwości pomocy.
Cieszymy się, że mogliśmy jakoś pomóc i na pewno zrobilibyśmy to jeszcze raz, gdyby była potrzeba. Druga rodzina spokrewniona, czyli brat i drugi brat z żoną i z dzieckiem trafili gdzie indziej, ale bardzo chcieli być razem i po prostu jakby siłą rozpędu udało nam się znaleźć dla tej drugiej rodziny też w Oławie miejsce i są razem, czyli w sumie 6 osób.
Ucz nas wszystkich, jak się winno serca skarby wydobywać. Klaszczemy. San Damiano, San Damiano, cudu z tobą dokonano. Wielkich świętych światu dałeś, wiarę w miłość ukazałeś.
Jedną z form takiego niesienia pomocy ludziom to jest koncert, piosenka. Ona łączy wszystkich ludzi. Będziemy chcieli właśnie muzyką, piosenką stwarzać pewną atmosferę otwarcia się innych ludzi na potrzeby nie tylko Aleppo, ale także wszystkich ludzi prześladowanych, szczególnie za wiarę.
Wydaje mi się, że nikt nie wie teraz obecny w Syrii tutaj, kto jest z kim, a kto jest przeciwko komu. Także tutaj Po 6 latach kwestia syryjska zrobiła się międzynarodowa, to jest wojna światowa tak naprawdę kosztem tego narodu syryjskiego. Syria dzisiaj jest największym krajem na ołtarzu petrozysków, planowanych rurociągów, także tutaj interesy zachodnie, rosyjskie, amerykańskie, irańskie, arabskie też mają tutaj, grają ważniejszą rolę niż w życiu Syryjczyków. I dlatego jeśli chcemy pomóc, także naprawdę nie spójrzmy na to, nie patrzmy na to po prostu kto przeciwko komu, bo to jest mniej ważne.
Jestem w Polsce od 5 miesięcy i moja mama od 1 miesiąc. Kiedy wojna już koniec, będziemy wracać do Syrii.
أنا إجيت لأنه ما بقدر أقدم لسوريا غير صوتي.
My, biorąc udział w tym koncercie, też chcemy pomóc naszym rodakom w Syrii.
To są oryginalne rysunki syryjskich dzieci. I każda z tych koszulek zostanie także uhonorowana jeszcze ten, który ją otrzyma, tym oto właśnie obrazkiem. Natomiast ja liczę na to, że Państwo będą dzisiaj bardzo chętni, by wziąć udział w licytacji. 3000 od Pana po raz pierwszy. 3000, ale 4000 po raz trzeci sprzedane do Pana. Zapraszam Pana bardzo serdecznie. Ta koszulka z taką dedykacją, jaką Pan sobie zamarzy.
Żal mi jest tych dzieci, jak tam żyją, po prostu to się serce kroi, dlatego to wszystko robimy. Przyjąłem, ja mam też czwórkę dzieci, także firma, jest mnie stać po prostu i dlatego chciałem pomóc.
We are from Syria and we are very happy to hear that.
Przyjechaliśmy z Syrii. Dziś jesteśmy bardzo szczęśliwi, uczestnicząc w tym koncercie, w tym wydarzeniu, słuchając muzyki. Bardzo nas cieszy, że przyszło tu aż tyle osób, które chcą pomóc dzieciom w Aleppo i mieszkańcom tego miasta. Tam potrzeba wszystkiego, bo wszystko jest bardzo drogie, ale najważniejsze są żywność i lekarstwa, zwłaszcza leki są teraz w Syrii bardzo kosztowne.
To jest odruch dobroci, który ma bardzo wymierne skutki, bo i bardzo realne po prostu pomocowe, no ale też ma niezwykle ważne takie, bym powiedział, znaczenie symboliczne, bo to nas wszystkich budzi do otwierania serca i dlatego myślę, że To podwójne znaczenie co najmniej bym tutaj widział, że trzeba brać pod uwagę i dlatego cieszy mnie to właśnie ta liczba tu ludzi i to, że te serca już się otwarły i że przez takie odruchy miłości, odruchy dobroci te serca jeszcze będą dalej otwierane.
Na żywo tutaj jej wysyłałem zdjęcia i mówi, że łączy się z nami duchowo i pytała się jeszcze, czy to jest gdzieś na internecie na żywo.
Dziś naszym gościem jest ksiądz Krzysztof Matysek, gość z Biedrzychowic. Witam serdecznie.
Szczęść Boże.
Chciałem zapytać o to, na ile parafia, na ile kościół w lokalnych, małych społecznościach to jest rzecz, która znacząco wpływa na spoistość małej grupy, no relatywnie małej, i tak pozytywnie na to wpływa. Czy to ma znaczenie?
Myślę, że teraz to nawet więcej widzimy tych aspektów, które o tym świadczą, bo na wsi zamyka się pocztę, urząd pocztowy, na wsi zamyka się często sklepy, już o knajpach nie wspomnę, ale taka jest rzeczywistość. Zamyka się szkoły, zamyka się także. I właściwie jedynym elementem tożsamości takiej, można by też powiedzieć, wiejskiej, jest właśnie Kościół. Jest jedynym elementem, który jednoczy. Jest też, można powiedzieć, jedynym elementem, który odznacza jakoś tam, różnicuje, pokazuje, że jesteśmy w tym samym kościele, ale troszkę inaczej. Ta parafia ma taki charakter, ta inny. Także to znaczenie Kościoła, wbrew pozorom, takie powiedziałbym, od strony socjologicznej, społecznej, jest większe niż nam się wydaje. Natomiast druga rzecz to jest to oczywiście ten wymiar duchowy, gdzie ta duchowa tożsamość też jest podtrzymywana. Kościół, który przekazuje wartości, który niesie tę tradycję przez wieki, no niesie dla człowieka coś cennego. Jeśli człowiek to odkrywa i też towarzyszy temu, korzysta z tego, no to wtedy można powiedzieć, znaczenie Kościoła tutaj jako tego zwornika jest no, nie do przecenienia.
Tylko wydaje się, że dzisiejszy bardzo zlaicyzowany czas, w którym media, właściwie cała otaczająca nas rzeczywistość nie jest bardzo prokościelna, nie zarówno w tym socjologicznym aspekcie, jak i w tym religijnym nie pomaga, to czy tu nie jest trudniej pracować? No, sytuację z przedwojnia, nie wiem, księdza Blizińskiego, który trząsł całym powiatem, budował mleczarnię, spółdzielnię i podnosił z upadku lokalne społeczności, chyba teraz byłaby już nie do przejścia, bo za moment byłaby to jakaś awantura.
No to też jest dość ciekawe, ale na przykład
Czy też zakłada ksiądz jakąś małą spółdzielnię na prowincji?
ja chwilowo jeszcze nie, ale też moja wieś nie potrzebuje moim zdaniem zaangażowania od strony kościoła, proboszcza i tak dalej w tym temacie. Natomiast myślę, że jesteśmy skażeni, to pokolenie, które przeżyło trochę komunizmu albo i powiedzmy więcej, całe życie. Jesteśmy skażeni czymś takim, że kiedy przed wojną ksiądz zakładał coś, to było to kwestia jakiejś odnowy, jakiegoś ubogacenia. Dzisiaj jest to tylko jeden aspekt, że Kościół się bogaci. I najlepiej jeszcze powiedzieć, że kosztem biednych. Nie? Jest takie spojrzenie bardzo krańcowe. Natomiast dzisiaj Kościół robi wiele innych rzeczy w wymiarze, powiedziałbym, też społecznym, chociażby takiej tożsamości tej wsi, o której wspomnieliśmy. Mamy w Biedrzychowicach na przykład muzeum, ono nie jest prowadzone przez Kościół, przez parafię, ale w pewnym sensie współtworzone, bo to jest w obiektach parafialnych. Więc to jest jakaś tam współpraca.
No, powiem szczerze, byłem bardzo intrygujące miejsce.
No, więc i ta współpraca jest. Kościół w sensie parafii otwiera się na to. Natomiast dzisiaj może nie trzeba aż takiego zaangażowania w różne dzieła typu, powiedziałbym, komercyjnego, ale na przykład dzieła wychowawcze, czy to są przedszkola, czy to będą szkoły, to uważam, że <clears throat> Kościół od początku czyniąc to, prowadząc szkoły i organizując edukację, oświatę, to dzisiaj może robić to samo. Może nie zawsze jest potrzeba, czasem są jakieś sytuacje takie, powiedziałbym, prowadzące do zgrzytów, ale też i w tym temacie Kościół dużo może.
Powiedział ksiądz, nie zawsze jest potrzeba z tą edukacją. To wydaje się być bardzo ciekawy wątek, bo czy potrzebę powinniśmy definiować przez pryzmat tego, czy w okolicy jest szkoła, czy potrzebę powinniśmy definiować przez pryzmat tego, że jesteśmy katolikami i chcielibyśmy posyłać dzieci do placówki, co do której wiemy, że nic głupiego tam się nie zdarzy i że dzieci po jej ukończeniu nadal będą katolikami.
To też zależy od sytuacji, od miejsca, bo myślę, że są takie, gdzie ta potrzeba, brak szkoły i Kościół wchodzi w to miejsce, wypełnia jakąś próżnię. Natomiast przez to, że Kościół ma dzisiaj dostęp do szkoły, jest katecheza, to powiedzmy wpływ na kształt szkoły też jest niemały. Jest tylko kwestia czasem takiej, powiedziałbym, odwagi działania. Bo jest taki syndrom, że no, może się lepiej nie wychylać, a może czasem też jakaś tu i tam władza szkolna Nie chcę, żeby się katecheta, czy ksiądz, czy świecki katecheta wychylał za bardzo, cokolwiek w tej materii czynił. Natomiast <clears throat> trzeba mieć odwagę dzisiaj w tym świecie, w którym konfrontuje się tyle różnych poglądów, opinii i tak dalej, czasem niezbyt mądrych. Trzeba też z tą mądrością ewangeliczną czasem wyjść, mieć odwagę, mieć przede wszystkim poczucie wartości tego, co się reprezentuje i mieć odwagę to zaprezentować. Także tu jest ta potrzeba innego typu.
Czy wydaje się księdzu z perspektywy czasu, że to, że młodzi ludzie mają katechezę w szkołach, ułatwia funkcjonowanie proboszcza w parafii, czy też tak naprawdę powoduje, że proboszcz, gdyby chciał do tych młodych ludzi dotrzeć, musi się dużo bardziej gimnastykować? Bo pamiętam, że jako dyrektor Wydziału Katechetycznego bardzo ciepło ksiądz wypowiadał się o religii w szkole. Ale czy z perspektywy teraz wiejskiego proboszcza ma ksiądz podobny pogląd?
Szkoła bezwzględnie przyniosła duże plusy. Oczywiście szkoła przyniosła także wyprowadzenie, i to był może nasz błąd, czy jest nasz błąd, wyprowadzenie katechezy z parafii, gdzie to było kiedyś takie miejsce naturalne i wręcz dla niektórych nie do pomyślenia były inne sytuacje. Ale dzisiaj też patrząc na to, mam parę lat doświadczenia już na parafii, kiedy przygotowuję do bierzmowania, kiedy do komunii może mniej, bo akurat nie uczę w szkole wprost, tylko jestem gościem tam od czasu do czasu. Troszeczkę to inaczej, bo nie każdy duszpasterz jest od razu katechetą. Dzisiaj też mamy takie warunki, że oddajemy godziny świeckim katechetom, bo to dla nich jedyne źródło utrzymania. To też jest istotny element. Ale jest o wiele trudniej jakoś zgromadzić wokół siebie. To trzeba też jasno powiedzieć. Jest trudniej zgromadzić. Ale też z drugiej strony trzeba powiedzieć tak, trzeba się więcej napracować, żeby może osiągnąć mniejszy owoc tej pracy, ale warto to robić. Nie na zasadzie, że w szkole wszystko załatwią, tak jak rodzice czasem mówią, że nie muszą uczyć dzieci pierwszych znaków wiary ani niczego, bo się w szkole wszystkiego nauczy. Błędne spojrzenie. Pierwszymi katechetami są rodzice. Jeżeli braknie wiary u rodziców, no to trudno od nich oczekiwać. No musi to jakoś zrobić szkoła i katecheta, i katechetka. Natomiast w tym kontekście to parafialnym jest o wiele trudniej pewne rzeczy zorganizować i tak dalej. To też zależy od środowiska. Ale ja na przykład prowadząc grupę do bierzmowania, to jest czymś normalnym. Pierwszy rok, drugi rok zawsze to jakoś tam troszkę trudniej, ale dzisiaj jest czymś normalnym, że każdy kandydat do bierzmowania musi przyjść i się sam zgłosić. Nie ma tak, że ja ogłaszam, jutro mamy spotkanie i wszyscy mają być.
Ale to podobno trudna grupa.
Trudna grupa, ale no ja mam oczywiście inne warunki, bo mam mniejsze grupy. Ja mam mniejszą grupę w ogóle, małą.
Ale też o to chodzi, żeby może tych grup było więcej, a mniejsze, że nie tam te 20 osób, które, no nawet jak tylko każde słowo powie, to już jest 20 słów. Nie? To jest takie troszkę trudne. Ale dzisiaj, wracając tylko do tego, wszyscy już wiedzą, że trzeba się zgłosić, samemu przyjść do proboszcza na spotkanie, trzeba się zgłosić, napisać czy powiedzieć, dlaczego ja chcę być bierzmowany. I po pierwszym roku to może jeszcze trudno, po drugim, ale już po trzecim roku, kiedy patrzymy na to, co młodzi ludzie napisali w pierwszym roku, czy nam na początku przygotowania,
Ale to takie ćwiczenie w odpowiedzialności.
no do tego się też zmierzam. Ja na przykład w przypadku takie doświadczenie, uczeń nie przychodzi, no nie przychodzi, no zapisał się, a nie przychodzi, więc dzwonię do rodziców i pytam się, czy oni wiedzą, że syn zgłosił się, a nie przychodzi na spotkanie. No oni nic nie wiedzą. Ja mówię, to informuję i tylko i wyłącznie nic więcej. Bo resztę muszą albo rodzice z dzieckiem swoim, albo on sam, bo on wie, że jak wykorzysta limit nieobecności, to może przyjść w następnym roku i też rozpocząć przygotowanie i nic się złego nie dzieje. Takie przypadki też mamy, że ktoś 2 lata później przychodzi do bierzmowania. Nie? Więc to są te trudności też takie czasy. Dlatego mówię, to jest mała parafia.
My sobie tutaj o bierzmowaniu rozmawiamy, ale to już jest koniec naszej rozmowy, bo za moment dzieci pierwszokomunijne bez opieki zostaną.
Tak.
Bardzo dziękuję za spotkanie. Ksiądz Krzysztof Matysek był naszym gościem.
Bardzo proszę.
No a Państwa oczywiście zapraszam za tydzień na następne spotkanie. Do zobaczenia.